Wielki sukces Gniewka Kuczyńskiego z Dębicy na Mistrzostwach Świata Hairworld dwa tysiące dwadzieścia. Dębiczanin został wicemistrzem świata w dwóch kategoriach: fryzura klasyczna męska oraz fryzura kreatywna. Zajął także trzecie miejsce w kategorii męskiej Curly oraz czwarte miejsce w kategorii Commercial Cut. Zawody miały odbyć się we wrześniu w Paryżu, ale pandemia pokrzyżowała plany organizatorów. W tym roku zawodnicy przesyłali zdjęcia wykonanych przez siebie fryzur, a rozstrzygnięcie konkursu odbyło się pierwszego stycznia online. Gniewko, chociaż jest absolwentem Liceum Ogólnokształcącego, swą przyszłą drogę zawodową wiąże z fryzjerstwem.
Przypadkiem trafiłem na kurs yy, fryzjerski. Miałem takie wtedy zajawki, czy żeby szukać czegoś, bo tak, prawda, no, w szkole nie mogłem znaleźć ani kierunku dla studiu, yy, kierunku na studiach dla siebie i tak szukałem, czym by się móc zająć i tak naprawdę o fryzjerstwie myślałem od jakiegoś wtedy czasu i mm, no i po prostu tak się zainteresowałem. Znalazłem ulotkę z kursem, że jest organizowany w Dębicy, to postanowiłem spróbować swoich sił po prostu.
Do zawodów przygotowywał się wspólnie z kadrą Polski u mistrza i trenera Andrzeja Matrackiego oraz w salonie fryzjerskim w Dębicy u Doroty Pietrachy, gdzie odbywa staż. To ona dostrzegła w Gniewku potencjał i prawdziwy talent fryzjerski.
Obserwuje się takie osoby, to się rodzą raz na x czasu, osoby, które mają predyspozycje w ogóle artystyczne i takie, że da się ich ukierunkować w danym kierunku tylko i wyłącznie do danej pracy. Gniewko akurat jest osobą bardzo elastyczną, bo nie kierunkował się właśnie na męski, umiał pogodzić wszystko razem, bo jest fryzjerem damsko-męskim. Ma bardzo duży artyzm w sobie, bez tego się w tym zawodzie w ogóle nie da pracować. I jest bardzo pracowity.
Rodzice Gniewka są bardzo dumni z sukcesów syna. Gniewko, choć specjalizuje się we fryzjerstwie męskim, to często czesze swoją mamę.
Na początku nie była to łatwa do zaakceptowania decyzja i naprawdę syn musiał nas sporo przekonywać. To, to nie była taka prosta, <laughs> prosta sprawa z punktu widzenia rodzica, który może, zwłaszcza że dziecko wybrało liceum ogólnokształcące, być może to dla niego, no ale rzeczywiście w pewnym momencie zaczął mówić: mamo, może tato, może fryzjerstwo, no próbuj. I rzeczywiście tak już, gdy znalazł kurs, gdy na ten kurs poszedł, to w zasadzie z niego nie wychodził i każdy dzień to było coraz większe ach, ach, no i coś w, w sobie ma. <laughs> Jakiś artystyczny pierwiastek.
Być może po rodzinie męża, <laughs> bo ja jestem bardziej rzeczywiście, mam gdzieś naukowc, naukowcem z tyłu głowy, ale no, każdy chyba ma swoją jakąś drogę, którą ma do spełnienia. Cieszymy się, że ją znalazł, bo dla nas to chcemy zrobić wszystko, żeby pomóc po prostu w tym, w czym Gniewko czuje się najlepiej.
Przed rokiem Gniewomir Kuczyński w duecie ze swoją koleżanką Aleksandrą Machnik zostali drużynowymi mistrzami świata juniorów na Mistrzostwach Świata Fryzjerstwa Artystycznego O M C Hairworld dwa tysiące dziewiętnaście, w których wzięło udział pięćdziesiąt ekip i ponad tysiąc czterysta młodych fryzjerów. Ponadto indywidualnie reprezentujące Polskę Gniewko zdobył srebro. W tym roku Gniewko również zamierza wziąć udział w Mistrzostwach Świata we fryzjerstwie, a jego marzeniem jest otworzenie własnego zakładu fryzjersko-barberskiego.